Jonathan dos Santos, 5 Diego Reyes, 9 Raúl Jiménez, 3 Carlos Salcedo, 7 Miguel Layún, 16 Jesus Gallardo, 18 Andrés Guardado, kapitan reprezentacji Meksyku, 15 Hector Moreno, 20 Javier Aquino, 4 Hugo Ayala. Tak wygląda ustawienie tej pomocników z ósemką Karol Linetty, z piątką Krzysztof Mączyński, po stronie lewej numer 13 Maciej Rybus i przed nimi trójka ofensywna: Maciej Makuszewski 17, Piotr Zieliński 19, 28 Jakub Świerczok, ten najbardziej wysunięty w naszej drużynie. Mamy jednego debiutanta, Osorio kilka razy zagrał tak w eliminacjach, ale trudno to mówić o jakiejś stabilności tego składu. On wykorzystał w eliminacjach do Mistrzostw Świata aż 44 graczy. Zaczynamy!
Tak, dlatego.
Przerzut na drugą stronę, powinni to Polacy zdążyć z ustawieniem, ale przepuszczona ta piłka przez Rybusa. Jach stara się zablokować tę akcję rywali, nie ma spalonego. Wrzutka i Wojciech Szczęsny broni strzał Raula Jimeneza.
Tak, to było znakomite zagranie.
Jak zagrany będzie ten stały fragment gry, czterech biało-czerwonych w polu karnym. Zieliński na prawą nogę, ale zagrywa po ziemi tuż przy słupku. Starał się tę piłkę zmieścić Maciej Rybus.
Sprytnie, sprytnie, bo tak naprawdę wszyscy
Musi zagrać w takiej sytuacji piłkę Thiago Cionek. Tutaj chwila spokoju by się naprawdę przydała, żeby to pierwsze podanie, to wyprowadzenie było dokładne. A tak, Aquino. Aquino, już piłka w naszym polu karnym, Jimenez! 1-0 dla Meksyku.
brutalnie skuteczni są, naprawdę brutalnie skuteczni są. Druga szansa Jimeneza i gol. I to jaki?
13. minuta spotkania. Pechowa dla biało-czerwonych. Raul Jimenez pokonuje Wojciecha Szczęsnego.
Miałem wrażenie, może zobaczymy w powtórce jeszcze raz. Tak, powrót jeszcze, no nieszczęśliwe wybicie, widzieliśmy Cionka, który nastrzelił chyba, nie wiem kto to był.
To by to nie był, no, nastrzelił go i to wszystko pomogło Meksykanom. Tutaj ta piłka trafiła do Raula Jimeneza. Napastnik Benfiki wpakował ją pod poprzeczkę dla Jimeneza. To 13. bramka w narodowych barwach. To jest w polu karnym i teraz jest tam przepychający się Jędrzejczyk, dobrze grający głową, czy ktoś tę piłkę wstrzeli? Teraz jest jeszcze szansa z dystansu, zablokowany strzał Linettego i jeszcze jedna próba. Niestety gola nie ma, próbował właśnie Tomasz Kędziora.
Ale szkoda.
Niezłych europejskich klubów. Przerzucenie gry na lewą stronę, Makuszewski, czy zostawi piłkę Rybusowi? Nie, bo tam Rybus pędzi. Rybus, Rybus, płasko! Jest jeszcze szansa i niecelny strzał Piotr Zieliński z szansą na gola wyrównującego.
Kapitalna tutaj akcja, trzeba...
Naszej reprezentacji kilku zabrakło, ale to jest mecz reprezentacji, to jest mecz, w którym grają piłkarze w biało-czerwonych barwach i teraz celny strzał, ale zbyt łatwy w wykonaniu Meksykanie, nawet kiedy bronią pod własną bramką stałego fragmentu gry, trójka jest na desancie.
Tak.
Bardzo wysoko na linii środkowej ustawionych trzech graczy. Popatrzmy, szansa naszego zespołu, Linetty! Po koźle, ale obok bramki.
Szkoda, szkoda. Bardzo dobry strzał na...
Teraz dobra, dobra walka o piłkę. Zapracował na to Świerczok, Makuszewski. Poczekał jeszcze chwilę na Rybusa. Rybus wpada pole karne, Rybus! Szukał krótkiego słupka, zamknął tam Korona, nie ma bramki.
Bardzo dobra decyzja, przede wszystkim nie miał do kogo dograć.
Piąstkował, ale tam zgarnięta ta piłka już w środku przez Lozano Govea w pole karne, jak za siebie, za krótko, teraz bronimy się, Vela, jeszcze jedna wrzutka i strzał głową obok bramki Oribe Peralty.
O, niebezpiecznie, niebezpiecznie, widzieli
Kieruje akcję Meksyku Guardado po raz kolejny. Guardado ucieka tam Gallardo, Guardado do narożnika pola karnego, Peralta opóźnił tempo tego strzału, wystarczyło te pół kroku, żeby...
potrzebnie.
A jeszcze za chwilę wznowi grę Miguel Layún, ale to prawdopodobnie już będzie koniec tego spotkania. Polska w ostatnim swoim tegorocznym występie w meczu towarzyskim przegrywa z reprezentacją Meksyku 0-1. Tę bramkę w 13 minucie strzelił Raúl Jiménez. Podziękowania trenerów, uściskali się Juan Carlos Osorio i Adam Nawałka. No i cały czas ostatnimi, którzy ten Meksyk pokonali, są nasz obecny selekcjoner i prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej, a było to już prawie 40.